Ten sprzęt to obecnie absolutnie najlepszy tani smartfon. Motorola Edge 50 Fusion od momentu premiery zdążyła stanieć o 1100 zł, co oznacza, że da się ją obecnie kupić za mniej niż 800. A smartfon ma dwa dobre aparaty, świetnie wykonaną i odporną na wodę obudowę, rozsądny procesor, głośniki stereo, szybkie 68W ładowanie i przyzwoitą baterię o pojemności 5000 mAh. Czyli że wszystko, czego trzeba w tej cenie, a w zasadzie znacznie więcej, niż można by się za te pieniądze spodziewać. Nie znam drugiego równie dobrego smartfonu za 799 zł. Ale uwaga, Motorola Edge 50 Fusion można także dostać w promocji przygotowanej przez Citibank. Co trzeba zrobić? Złożyć wniosek o kartę kredytową banku i ją otrzymać. I w pierwszych 4 miesiącach aktywnie z niej korzystać, to znaczy wykonać co najmniej 10 transakcji miesięcznie o łącznej kwocie 1000 zł. Karta kredytowa Citibanku w pierwszym roku korzystania z niej jest zupełnie darmowa, więc nie ma tutaj jakichś ukrytych kosztów. Akcja już trwa, promocja zakończy się 15 grudnia lub w momencie wyczerpania promocyjnej puli. Zatem kto pierwszy, ten lepszy. A wszystkie szczegóły znajdziecie, klikając link w komentarzu.